Czuję, że w Stanach Zjednoczonych sektor bankowy będzie miał, jakiś jeden sektor bankowy będzie miał nagłe spadki, problemy. Dziękuję. I będzie miało to związek z ubezpieczeniami. Ubezpieczenia. Ale będą odżegnywać, że to jest tylko jakiś jeden sektor bankowy związany z ubezpieczeniami albo z jakimś systemem ubezpieczeń i że to jest potknięcie, które nie ma większego wpływu na gospodarkę amerykańską. Wtedy trzeba być bardzo czujnym, ponieważ może to być jeden z pierwszych sygnałów, kiedy giełda runie i zacznie się ten krach. Czyli taki impuls, trzeba pamiętać, jeden sektor giełdowy, który ma związek z ubezpieczeniami, będzie miał duże potknięcie.